Witam serdecznie wszystkich słuchaczy Radia Polonia. Dobre rady dla zdrowia. Wolny Mariusz. W moim studiu dzisiaj jest wyśmienity gość, doktor nauk medycznych Ewa Rojczyk. No cóż, twoja specjalizacja to?
Neurobiologia i biotechnologia. Witam serdecznie wszystkich słuchaczy.
Właśnie. A więc możesz troszeczkę przybliżyć, czym ty się konkretnie zajmujesz, bo to będzie chyba miało bardzo ważne znaczenie.
Biotechnologia to jest bardzo szeroka dziedzina, natomiast ja konkretnie się zajmuję badaniem wpływu różnych czynników na ekspresję genów, czyli co się zmienia na przykład w genach w naszym mózgu, tak, w naszych neuroprzekaźnikach, w różnych białkach, które mamy w organizmie pod wpływem na przykład leków, ale też różnych innych czynników.
Tak, czyli można powiedzieć skażenia środowiska w tym momencie, tak? To, z czym my dzisiaj żyjemy. Ja tu jeszcze dwa słowa chciałem dodać. Akurat rozpoczęliśmy jakiś czas temu naszą współpracę, dlatego my jesteśmy na ty. Bardzo się cieszę z tego powodu i będziemy mogli sobie tutaj bardzo luźno właśnie na ten temat rozmawiać. Z tego, co wiem, jesteś wykładowcą w Akademii Śląskiej, dział medyczny, tak?
Tak, uczę studentów genetyki. No i też tak z nimi luźno rozmawiam, bo ja lubię swoją pracę, lubię kontakt z ludźmi, ze studentami i też właśnie zauważyłam, że studenci obecni mało wiedzą o profilaktyce zdrowia.
No właśnie, świat w ogóle mało wie, niby w internecie, zobacz, jest tak dużo rzeczy, a jak przyjdzie co do czego, to tych konkretów brak. Ale wróćmy teraz, jak ty poznałaś program odkwaszania, oczyszczania organizmu, który cię zainteresował? Jak to się stało w ogóle?
Ja po drugiej ciąży, bo mam dwójkę dzieci, jestem mamą dwóch córek, czułam się źle. Stawy mnie bolały, byłam chronicznie zmęczona i szukałam sposobów na zdrowie. Takim pierwszym krokiem było oczywiście zapisanie się do siłowni, jakieś tam zmiany dietetyczne, ale zauważyłam, że to nie przynosi takich skutków, jakie chciałam, żeby przyniosło. I wtedy przez przypadek trafiłam na osoby, które się zajmują programem zdrowia ciekawym. No i ja się w to zagłębiłam. Postanowiłam ten program wypróbować, ale również poczytałam sobie o tym artykuły naukowe, żeby poznać podstawy, takie biologiczne, jako że jestem biologiem.
No, ty jako naukowiec najlepiej oceniłaś, czy ten program będzie dla ciebie, żeby go w ogóle spróbować, prawda?
Tak, zgadza się.
No, ja w tym studiu miałem zawsze można powiedzieć, gości, którzy nigdy nie byli jakby tutaj medykami, tak? Czyli to były różne zawody, to byli ludzie, którzy po prostu, no, daj ten program, sprawdzę, jak to działa. Okazało się, że u nich super zadziałało i dzisiaj go propagują, ale u ciebie, no ja to rozumiem, że ty musiałaś przyjrzeć się dokładnie temu wszystkiemu.
Tak, poczytałam o odkwaszeniu organizmu, o tych wszystkich produktach, które mamy tutaj w programie, no i zdecydowałam się, bo stwierdziłam, że naprawdę w świetle najnowszych badań naukowych ma to duży sens.
Tak, i tym bardziej, że zobacz, my tu zaczynamy od jelit, tak? Może coś tu rozwiniesz temat na temat samych jelit.
Tak, neurobiologia zna takie pojęcie jak jelitowy układ nerwowy, bo my się w szkole uczymy głównie o ośrodkowym układzie nerwowym, o obwodowym, natomiast ostatnio pojawiło się takie pojęcie w nauce jak jelitowy układ nerwowy, dlatego że w naszych jelitach jest dużo zakończeń nerwowych. I te zakończenia nerwowe są połączone z takim długim nerwem błędnym i dlatego jak coś jest w jelitach źle, coś się źle dzieje, to to wpływa na cały organizm. I to na wszystko, czym steruje nasz mózg, czyli też na nasz nastrój, na nasze hormony. Ja byłam mocno zdziwiona, jak przeczytałam, jak wiele różnych problemów zdrowotnych można rozwiązać, jak tylko zrobimy porządek w jelitach.
No właśnie, mnie też to zachwyciło od samego początku i dlatego właśnie z tymi jelitami zaczynamy w tym programie, czyli odkwaszając nasz organizm, zaczynamy tak naprawdę od porządku w naszych jelitach. I to daje później kapitalny dalszy efekt, chociażby w spalaniu tłuszczów i tak dalej. To jest bardzo, bardzo fajne. No dobrze, ale teraz mi powiedz tak, jeżeli jelita, to należałoby wziąć dobry probiotyk, tak? Czym się, że tak powiem, charakteryzuje dobry probiotyk?
Przede wszystkim tak jak z każdym produktem, z tym co jemy, on musi się nam wchłaniać i musi trafić tam, gdzie ma trafić, czyli w przypadku probiotyku są to jelita. Więc pierwsza rzecz to taki dobry probiotyk powinien mieć dobrą podwójną kapsułkę i przede wszystkim liczba szczepów, ale też to, jakie to są szczepy. Te szczepy powinny być sprawdzone, opatentowane.
No właśnie, to pewnie sprawdziłaś, tak, dlatego zażyłaś ten probiotyk i dzisiaj rzeczywiście możesz ludziom spokojnie też go polecić. Tym bardziej, tak jak powiedziałaś, jesteś matką dwójkę dzieciaczków Zastosowałaś ten probiotyk.
Tak. Stosuję probiotyk i zauważyłam dużą poprawę ich odporności, ale również u młodszej córki, że więcej zaczęła jeść, po prostu większy apetyt ma teraz, no bo ma jakieś tam wchłanianie lepsze w jelitach, czyli bardzo dużo dobrego ten probiotyk zrobił, a mam porównanie, dlatego że program zdrowia poznałam, jak już druga córka była na świecie, więc no pierwsza córka tego szczęścia nie miała, więc stosowałam różne inne probiotyki dostępne na rynku i niestety ten efekt nie był tak dobry.
Czyli ten probiotyk naprawdę świetny. Ja też jestem bardzo przekonany, jeżeli chodzi o ten rodzaj probiotyku, ale też my używamy w naszej kuracji kolostrum, tak? Kolostrum, siara, to jest coś, co tak naprawdę daje dużo, dużo dobrego, razem współpracując troszeczkę z probiotykiem, prawda?
Siara plus probiotyk to jest taki zestaw konieczny dla właśnie zbudowania odporności i zdrowych jelit, dlatego że w siarze są wszystkie klasy przeciwciał odpornościowych. Przede wszystkim siara też organizm dożywia, czyli daje pożywkę i dla probiotyku, a przede wszystkim dużo białka dostarcza i jest odżywcza, czyli w tym momencie działa i na odporność, i na nasze odżywienie. A u dorosłych również, bo część osób uważa, że siara to tylko dla dzieci, tak?
Tak.
Natomiast u nas dorosłych, co też widzę po sobie, pobudza produkcję włókien kolagenowych. W tym momencie nasze zmarszczki się spłycają.
Czyli przywraca młodość, tak? No to jest bardzo ważna rzecz, a więc nie tylko dla dzieci kolostrum, tylko w każdym wieku człowiek spokojnie może kolostrum zażywać i pewnie nie zaszkodzi sobie tym kolostrum.
Tak.
Dobrze, a jeżeli chodzi o samo odkwaszenie organizmu, dlaczego ono jest takie ważne z punktu widzenia w tym momencie jednak nauki?
Tak, udowodniono, że jeśli mamy równowagę kwasowo-zasadową, czyli tych kwasów nie jest za dużo, tylko jest równowaga, to więcej tlenu krąży po naszym organizmie. Po prostu wszystkie tkanki są odpowiednio dotlenione. A jak wiadomo, tlen i woda to są takie dwa czynniki potrzebne do wszystkich procesów metabolicznych i dla w ogóle wszystkich procesów życiowych.
No właśnie, dobra jakość wody, prawda, żeby też tutaj była używana, czyli mówimy woda nisko jednak zmineralizowana, bardziej czysta, nie za bardzo bogata, silnie zmineralizowana.
Dokładnie tak, dlatego że Minerały są nam potrzebne, ale tutaj jest ważne, skąd my te minerały weźmiemy, dlatego że w wodach mineralnych minerały pochodzą ze skał. Tak jak oglądamy nawet reklamy, no to widzimy piękne wodospady, sobie płynie woda i ona sobie zbiera te minerały.
Tak jest.
Tylko że my tego nie trawimy, my tego nie wchłaniamy, a najlepiej przyswajalne są minerały z roślin jednak.
Jednak roślinne, prawda, więc tutaj można by powiedzieć, że ludzie powinni jeść owoce, powinni jeść oczywiście warzywa i tak dalej, ale też czasami trzeba przyjrzeć się temu, że nie do końca te warzywa i owoce mogą być takie super, prawda?
Tak, bo teraz to, co jest na rynku, jeśli chodzi o warzywa i owoce, to nie jest to samo, co jeszcze 30-40 lat temu. One są pryskane, są sztuczne nawozy stosowane, żeby ten... Nawet widzę w marketach, że to są piękne te warzywa, tak? One mają taką skórkę błyszczącą, są olbrzymie, ale no smak to nie jest to samo.
Tak, duże. Tak.
Jak ja z mamą rozmawiam albo z babcią, no to potwierdzają, że to tak nie smakuje jak kiedyś, więc my musimy te minerały również suplementować, tak właśnie.
No właśnie i to jest bardzo istotne, żeby te dodatki były też najwyższej jakości, czyli jeżeli chodzi o minerały, które bierzemy i witaminy, tak?
Tak.
A co powiesz o kontroli z twojej strony, jak ty zobaczyłaś w tym programie, że kontrolujemy sobie poranny mocz, jak to wygląda, co od strony nauki?
Tak, jest to bardzo dobra metoda, której wcześniej osobiście nie znałam, dlatego że pH porannego moczu pokazuje nam stan naszych przestrzeni międzykomórkowych. No bo mocz to jest jakby filtrat, jakby taki nasz odpad z organizmu, tak? Więc w tym momencie oczywiście można badać krew, żeby poziom poszczególnych minerałów poznać, ale poranny mocz to jest taka nasza,
Codzienność.
taka nasza stan organizmu w danej chwili. On oczywiście się będzie zmieniał, ale jest bardzo dobry sposób, żeby sprawdzić nasz stan.
No właśnie, mnie też, wiesz, to zachwyciło, właśnie, że mogę sam to kontrolować i to może robić każdy, prawda? Bo nawet u dzieciaczka możemy sprawdzić, jak wygląda poranny mocz. To jest takie proste laboratorium i nie trzeba żadnej jakiejś wielkiej wiedzy, bo tak naprawdę to zrobili to ludzie, którzy wiedzieli, co robią, tak? Żeby takie paseczki proste dać zwykłemu człowiekowi, a sprawdź sobie, zobacz sobie.
Tak.
Mnie dało to bardzo wiele na początku, ponieważ człowiek nie wiedział, czy wie dużo tych minerałów, czy mniej ich brać, a my różnie się odżywiamy, tak?
Tak.
Zazwyczaj ktoś bardziej dba o zdrowie, bo też takich mam, którzy naprawdę dbają o zdrowie, mają figurę i tak dalej, ale okazuje się, że jak z nimi jest rozmowa, a to już go tu boli, tam go pcha. Mówię, weź, zobacz, jak tam poranny mocz, okazuje się zakwaszony.
Tak.
A jak u ciebie to było?
Tak. U mnie, mimo że ja uważałam, że ja się dobrze odżywiam, To byłam mocno zakwaszona, bo tu znowu wracamy do jelit, bo my się możemy świetnie odżywiać, bo świadomość rośnie. Bardzo dużo osób chodzi do dietetyków, czytają w internecie, co należy jeść, ale jeśli mamy, znowu wracam do tego, co mówiłam, jak mamy bałagan w jelitach, to nie mamy też wchłaniania. Czyli tutaj, jeśli chodzi o te jelita, to jest nasza odporność, ale to jest też nasze wchłanianie. Czyli ktoś może jeść dużo warzyw i owoców, ale tego nie wchłania i w tym momencie dalej jest zakwaszony, bo te minerały po prostu ich nie ma we krwi, tak? Ich nie ma w organizmie.
No właśnie, czyli ciągłe jednak dostarczanie to jest jakaś też rozwiązanie. Ja wychodzę z założenia tak, lubię jeść różne rzeczy, staram się oczywiście jeść dobre rzeczy, ale do końca nie wiesz, czy tak jest, czy też nie, prawda? A więc ja myślę, ja na przykład piję regularnie aloes, tak? Nie wiem, jaki ty masz stosunek do samego aloesu.
Tak, aloes też jest u mnie codziennie w lodówce. Mam go i piję, również daję dzieciaczkom, dlatego że aloes ma ponad 200 substancji prozdrowotnych. Jest to wspaniała roślina, bo on nas oczyszcza. To nie jest tylko odżywianie, ale też oczyszczanie naszych naczyń, bo to jest kolejny filar zdrowia. Mówiliśmy o jelitach, o odkwaszeniu, ale jeszcze trzeba się oczyścić, tak, żeby krew krążyła i transportowała to wszystko, co wchłoniemy, musi być transportowane, czyli jeśli tego transportu zabraknie, no to również czujemy się źle.
Tak.
Czyli w tym momencie mi bardzo aloes pomógł na wydolność organizmu i na tętno, bo ja miałam zawsze niskie ciśnienie, ale bardzo wysokie tętno i chodziłam po kardiologach, okazało się, że jest wszystko dobrze. I wystarczyło się odkwasić, właśnie też pić aloes i się odkwasić i w tym momencie ja mam tętno idealne, 70, 75, 65, a kiedyś to było 190. Oczyściłam naczynia i ta krew sprawniej po prostu krąży i serce aż tak nie musi się namęczyć. Więc też wszystkim słuchaczom, którzy mają problemy z tętnem albo z ciśnieniem, polecam aloes.
No tak, zobacz, bardzo ważne jest, bo ja kiedyś tam byłem na wykładzie też ciekawego lekarza i właśnie on mówił o łydkach naszych jako druga taka pompa, tak? Czyli że ta krew przez łydki jest pompowana w tym momencie i idzie w kierunku serca. On to tam wtedy tłumaczył w jaki sposób, ale jeżeli teraz ktoś te dolne kończyny ma w kiepskim stanie, tak? Naczynka pozapychane, no to też to nie będzie funkcjonować. Trzeba to czyścić.
Tak, dokładnie. Tutaj mam też takie przykłady. Dwie osoby z mojej rodziny pozbyły się żylaków, bo to też chodzi o przepływ krwi. Już nawet ciocia miała iść na operację żylaków, ale po zastosowaniu naszego programu zdrowia, no lekarz się zdziwił, powiedział, no nie ma tych żylaków, albo są tak małe, po prostu są ledwo widoczne, że operacja nie jest konieczna, więc tutaj też do tego krążenia wracamy.
Czyli my, jako zwykli ludzie, możemy bardzo wiele zrobić dla swojego zdrowia, prawda? To jest jakby podstawa, czyli jak to mówią, lekarz leczy, ale my korzystając z natury, natura Uzdrawia.
Tak.
Jak myślisz, co byś tu mogła naszym słuchaczom jeszcze więcej na ten temat powiedzieć? Jak powinni myśleć, tak?
Przede wszystkim trzeba sobie uświadomić, że 90% zdrowia jest w naszych rękach, a nie w rękach lekarzy. Ja tu nie neguję medycyny, dlatego że w wielu przypadkach ona się świetnie sprawdza, na przykład transplantologia, która się bardzo nam rozwija, ortopedia, tak, albo ratowanie wcześniaków, to jest świetne.
Oczywiście.
Natomiast są pewne choroby, z którymi od lat medycyna sobie nie radzi, jak cukrzyca, nadciśnienie, właśnie tego typu choroby związane z naszym metabolizmem, z hormonami. I dlatego tutaj bym radziła zastanowić się nad tym, jaki jest skład produktów, które jemy. Po prostu czytać ulotki, żeby wybierać te produkty, które są najmniej przetworzone.
No właśnie, to jest następna rzecz, o której żeśmy jeszcze nie mówili. Przetwarzanie w tym momencie tych produktów, zanim one trafią bezpośrednio do nas. No i z drugiej strony, jeżeli mamy mieć dobre witaminy, minerały, tak, to też musimy się zastanowić, jak firma dana produkuje to wszystko, ta jakość.
Tak, tutaj jest ważne, żeby to była produkcja naturalna, czyli nie jakaś substancja wytwarzana w laboratorium chemicznie, no bo da się. Ja sama, będąc na studiach biotechnologicznych, pewne substancje wytwarzałam na chemii organicznej.
Oczywiście.
Da się wszystko wytworzyć w laboratorium, ale teraz pytanie, czy to się nam wchłonie. I tutaj znowu wracamy do wchłaniania, czyli patrzeć trzeba, czy to, co my albo jemy, albo właśnie kupujemy jako suplement, jest pochodzenia naturalnego. Czy to są naturalne koncentraty i wyciągi, tak, z roślin najlepiej.
Tak, bo zobacz, z jednej strony to się ma wchłaniać dobrze, tak? Ale jeżeli to jest sztuczne, to raz, że się słabo wchłania, ale jest odpad. To gdzieś jeszcze, czy organizm to wydali, czy jest w stanie to wydalać, czy gdzieś zaczyna kumulować, a więc ten problem jest chyba bardzo złożony.
No właśnie, bo odkwaszanie, to o czym mówiliśmy, to też jest jakby pozbywanie się toksyn, no bo większość toksyn w naszym organizmie też ma odczyn kwaśny, czyli często tutaj chodzi z jednej strony o uzupełnienie niedoborów, ale również o pozbycie się tych toksyn wszystkich, które się kumulują w organizmie. I tutaj znowu aloes i woda, o której też już tak pokrótce tutaj rozmawialiśmy.
Tak. Troszkę żeśmy mówili. Woda, tak, woda, właśnie napijmy się, przyda nam się na zdrowie naszych słuchaczy. No właśnie, wszystko zaczyna się, można powiedzieć, od młodych lat, a w zasadzie od kobiety, która, że tak naprawdę zachodzi w ciążę i to dzieciątko zaczyna się rozwijać. Przecież tam już wody płodowe też powinny mieć odpowiednie pH, prawda?
Zobacz, od dzieciątka wszystko się zaczyna, od matki, jaka jest przygotowana do tego, żeby zajść w ciążę, to ten mechanizm jest nieprawdopodobny.
Tak, wody płodowe mają odczyn zasadowy, o czym też wcześniej w ogóle nie miałam pojęcia, bo nas w szkołach o tym nie uczą, ani na studiach. Ja byłam w szoku, jaka wiedza nie jest przekazywana nawet w szkole, tak, na studiach, nawet medycznych.
Przekazywana.
Więc tutaj ta woda jest bardzo ważna, żeby była czysta, dlatego że tylko czysta woda zbierze toksyny. I ja się bardzo cieszę, że moje dzieci piją wodę, bo wiem po koleżankach, na przykład mojej starszej córki, ona bierze zawsze wodę do szkoły, natomiast koleżanki tylko jakieś soki, napoje, które mają mnóstwo cukru w sobie.
Tak.
Natomiast czysta woda, ja się cieszę, że moje dzieciaczki piją.
A cukier zakwasza. Tak? I znowu wracamy do tego mechanizmu, jeżeli chodzi o to. A więc mamy bardzo wiele dzieciątek, które no co, mają astmy, alergie, bardzo szybko gdzieś tam zaczynają już chorować, tak? Częste przeziębienia i tak dalej. Z mojego doświadczenia, to co ja staram się przekazać zawsze, też mam trójkę dzieci i przyglądam się temu od samego początku, 11 lat jestem w tym programie, no to właśnie chodziło o zmianę. Jak zmieniliśmy właśnie te nawyki, to odżywianie, to wszystko, okazuje się, że dzieciątko zupełnie inaczej się rozwija. No i u ciebie też pewnie twoje dzieciaczki, widzisz to wyraźnie, co się wydarzyło.
Tak, ja program poznałam, gdy młodsza córka miała 1,5 roku i mieliśmy taki problem, że starsza chodziła do przedszkola i ciągle przenosiła jakieś choroby i ta młodsza się zarażała. Był nawet taki czas, że antybiotyk za antybiotykiem. A w momencie, gdy zaczęłam podawać właśnie kolostrum, witaminy pochodzenia naturalnego i probiotyk oraz czystek, bo jeszcze o tym nie mówiłam, że fajne na odkażenie jamy ustnej, na przykład jak dziecko idzie do przedszkola, to wtedy praktycznie skończyły się choroby. Starsza córka nie zarażała tej młodszej, a nawet jeśli obie miały tam jakieś przeziębienie, to to była kwestia 3 dni i to przechodziło, to był jakiś drobny katar. A zawsze było tak, że to schodziło na oskrzela od razu.
No właśnie, nie trzeba było podawać antybiotyków w tym momencie, tak? No u mnie też tak jest właśnie, jeżeli gdzieś tam coś się trafia, bardzo szybko to przechodzi, odporność jest. Z drugiej strony, jeżeli coś się przytrafia, to naturalny organizm, że na przykład jest gorączka podniesiona, bo to jest sygnał, prawda, organizmu, że coś się dzieje. Ważne jest, że zostaje to bardzo szybko zgaszone, takim, nie wiem, językiem strażackim bym powiedział. Czyli pożar został ugaszony. No dobrze, podsumowując to wszystko, powiedz Ewo, co byś chciała przekazać tak naprawdę ludziom, których poznajesz każdego dnia, tak? Rodzinom, dzieciom, żeby w jaki sposób powinni zadbać o te swoje zdrowie?
Przede wszystkim powinni zająć się profilaktyką jeszcze zanim pojawią się jakieś dolegliwości, bo też to zauważam, że ludzie jak są zdrowi, dobrze się czują, to kompletnie o zdrowiu nie myślą. Poza tym czytać ulotki, tak jak w sklepie są, to żeby wybierali produkty bardziej naturalne, mniej przetworzone, a przede wszystkim uzupełniać te minerały, tak? Czyli interesować się, gdzie kupić naturalne minerały. Tutaj polecam nasz program zdrowia. No i dbać o odporność. W każdym wieku praktycznie. I u osób starszych, i u dzieci, i u dorosłych, czyli kolostrum razem z probiotykiem działa cuda na odporność, bo odporność to jest wszystko. Jak mamy słabą odporność, to również choroby nowotworowe mogą nam się rozwijać. No i dbać o prawidłowy skład ciała i masę ciała, bo nadwaga nie jest niczym dobrym, ale jeszcze gorszy jest jakby zaburzony skład ciała, czyli tutaj, żeby był odpowiedni poziom mięśni szkieletowych, tak, odpowiedni poziom tłuszczu, czyli dbać o swój organizm od środka.
No właśnie, to jest to, my to mamy wszystko przygotowane, a więc tylko, tylko trzeba chcieć się dowiedzieć, jak to wszystko zrobić. Ja bardzo dziękuję za udział w dzisiejszym programie. Jeszcze raz podkreślam, doktor nauk medycznych Ewa Rojczyk była naszym gościem. No i cóż, zapraszam wszystkich do następnych naszych audycji.
Również bardzo dziękuję za zaproszenie i życzę zdrowia wszystkim naszym słuchaczom.
Zdrowia!